Razem mamy więcej rąk. Możemy więcej ująć, zbudować. Razem mamy więcej palców. Możemy więcej uchwycić, przytrzymać. Razem mamy więcej nóg. Możemy zajść dużo dalej. Razem mamy więcej stóp. Możemy stać na nich stabilniej. Razem mamy więcej oczu. Możemy przejrzeć się w sobie. Razem mamy więcej głów. Możemy więcej pojąć, zrozumieć. Razem mamy więcej ciał. Możemy się wzajemnie ogrzać, otulić. Razem mamy więcej siły. Możemy więcej unieść, udźwignąć. Razem mamy więcej serc. Możemy czuć więcej i kochać mocniej. Razem możemy więcej.